Siemaneczko wszyscy ludzie, witajcie w kolejnym odcinku Dead Triggera 2. Słuchajcie, kolejna informacja, coś tak na bieżąco mówię, ponieważ jedynie was mogę informować na bieżąco na Dead Triggerze, może też i również na Battlefieldzie. Może nawet kiedyś będzie okazja nawet na pogawędkę jakąś zrobić, ale na razie to nie ma takiej możliwości. Słuchajcie, pierwsza taka informacja, dawno nie było odcinków, ostatnio teraz na przykład poprzedni odcinek został już dodany troszeczkę później, ponieważ nie dałem tam informacji chyba, raczej nie wiem, czy to zrobię. Postanowiłem, że odpocznę troszeczkę od nagrywań, ponieważ miałem problemy żołądkowe i niestety to spowodowało, że filmy i jakieś informacje przychodziły troszeczkę później. Także też również <clears throat> dopiero może od jutra, może pojutrze jeszcze mam troszeczkę takie problemy, ale to już takie w mniejszym stopniu. Druga informacja, nie wiem, czy zauważyliście nawet troszeczkę inny mikrofon, ponieważ dzisiaj wyjątkowo wziąłem troszeczkę inny mikrofon ze słuchawkami mojego brata, więc postanowiłem, że dzisiaj nagram sobie w ten sposób. <clears throat> Jeszcze troszeczkę mnie drapie w gardle. Tak, coś jeszcze? Chyba na razie tyle. Jeżeli nawet przyjdzie coś z czasem, to oczywiście was poinformuję. I teraz słuchajcie, dawno nie grałem Dead Triggera, dawno oczywiście nie nagrywałem, od kilku dni, może nawet mniej niż tydzień. Zobaczmy, co tu mamy. Nie zauważyłem oczywiście, co jest w moim ekwipunku. No dobra, tu widzę, że nic się nie zmieniło. Widzę, że dostaliśmy w końcu nóż, który jak zostało przez Dustina mi zaoferowane, że to jest bardzo przydatna rzecz. W sumie dlaczego by nie, więc zamienimy sobie na nóż, zobaczymy, jak potem się sprawdzi. I na pewno na razie tyle, bo ja lubię z karabinka sobie postrzelać. W sumie jeszcze tak zobaczmy na przykład jeszcze na pozostałe bronie. Na pewno pistolet nie będę na razie upgrade'ował, chociaż mógłbym tak po prostu, żeby sobie na przykład później potestować. To nie jest żaden problem. Ale chciałbym na przykład sobie upgrade'ować technologię sobie, to już naprawdę zostało mi niewiele, to na pewno nie będę z tego korzystał. Podobno słyszałem, że <laughs> wybuchające kurczaki są bardzo dobre. Granaty wiem, że są dobre, mogę zupgrade'ować. O.
W sumie zupgrade'ujmy sobie ten granat, bo ostatnio teraz skorzystałem, właśnie sobie muszę przypomnieć. A tak, to jedynka, dwójka, trójka. Czy coś jeszcze? O właśnie, lekarstwa. Lekarstwa się bardzo przydadzą. Czy ja mogę też zupgrade'ować? Mogę, bardzo dobrze. A co to jest? A nie, dobra, to już pamiętam. W sumie mogłem... Zresztą. To jest tylko 2 minuty, więc jeszcze mógłbym coś jeszcze zobaczyć, czy już przejdziemy do raczej jakichś, nie wiem. A zagrajmy może jakąś poboczną, a co? Jeszcze niedawno stałem i nie jestem za bardzo ogarnięty. A, zagrajmy może w to. Zobaczmy, co będzie się działo. Ostatni odcinek był troszeczkę takim długim, z długą nazwą. Nie wiem, jak będziecie... A właśnie, zapomniałem jednej rzeczy. Nie wiem, czy uda mi się to zaraz zrobić. Zaraz zobaczymy. Właśnie zapomniałem zrobić jednej rzeczy, którą chciałem to zrobić. O właśnie, udało mi się. Słuchajcie, na pewno jeszcze jedną rzecz zrobię, uwaga. Na pewno nie to, na pewno... No właśnie, to raczej nie. Słuchajcie, zauważyłem, w poprzednim odcinku chyba o tym mówiłem, ale teraz to troszeczkę jednak inaczej zrobię. Ponieważ sobie zwiększę troszeczkę dźwięk. Myślę, że do 10% na pewno wystarczy. A teraz pytanie, czy mutę... Nie, na pewno. Na pewno tak będzie dobrze. Jeszcze spróbuję jeszcze przyciszyć u siebie, żeby to jakoś mi słychać. I zobaczymy, no na razie to będzie taki kolejny teścik. Próbuję tak oczywiście z odcinkiem na odcinki coś tam próbować. Ostatnio na przykład nie, bo nie chciało mi się to jakoś robić. No ale dobra, mniej gadania, więcej działamy. W sumie właśnie zróbmy jedną rzecz. Właśnie. Skorzystajmy z noża. Ja pierdzielę, jak to wygląda. Dobra, troszeczkę poubijamy. No, nawet nóż jest szybki. O kurwa. Jak się przytrzymuje myszkę dłużej, to zaczyna napierdzielać, trzeba to przyznać. Wow! I prawie się przestraszyłem. <laughs> Dokładnie. Mam nadzieję, że nie będzie problemów z lagami. Trochę nagrywam troszeczkę, mi się wydaje, troszeczkę za wcześnie. Wow, jak mnie otoczyli. Dobra, może przytrzymam troszeczkę jednak tą mysz. Się przydają. No niestety troszeczkę mam problemy z... Troszeczkę mi tak odskakują FPS-y, ale to nie aż tak. <clears throat> Mam nadzieję, że i też mój głos się jakoś tak nie zmienił.
Dobra. Muszę jeszcze zbudować dwie cysterny. To będę trzeba iść z Chyba znowu to będzie jakaś prosta misja, jak ostatnio kiedyś to była misja z przenoszeniem chyba tych skrzynek, jeżeli dobrze pamiętacie. No to akurat to nie było takie trudne. No Jezu, zaraz znowu się okaże, że zaraz... No właśnie, dostałem. O, dobra. A! Fuck! Dobra. Troszeczkę poubijam może jednak, żeby nie było. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Wiem, że powinienem z noża, ale... O, tak bardzo. O, jeszcze lepiej. <laughs> Dobra, skończmy już tą misję, bo widzę... Nawet ćwiki, nie miałem okazji trafić. Zobaczmy, czy trafię. O, tak bardzo.
Oh, that was close.
<laughs> Dobra, to była łatwa misja. Znaczy, mi się wydaje, że chyba spróbujemy na hardzie, ale chociaż... Nie. Troszeczkę to byłoby wyzwania. O Jezu. Ach, dobra. Muszę na pewno jeszcze pójść do łazienki się trochę ogarnąć. Dobra, czy jeszcze coś mogę zrobić? O, zupgrade'ować. <clears throat> Zupgrade'ować już nie mogę za bardzo, ale mogę na przykład sobie zwiększyć...
Yes.
Plate? No nie, dobra, wydawało mi się.
Okay.
Czy ja wtedy zupgrade'owałem? Chyba tak. Dobra, zrobimy takie z dwa. I tu też. Proszę bardzo. I czyżbym coś jeszcze musiał zrobić? Słuchajcie, mi się wydaje, czy nawet czy to się opłaca. Czy zupgrade'owanie pistoletu, czy tak dla beki to jest dobry pomysł? No ja mówiłem jeszcze, że chcę technologię sobie zwiększyć, ale to zrobimy może później, jak oczywiście uda mi się to pod koniec odcinka to jakoś zrobić, więc jeszcze zagramy może z jakąś jedną misję poboczną. Ale w co by tym razem jakoś to zorganizować? Właśnie z... To akurat nie chcę, tylko na przykład... O, właśnie to! I teraz pytanie, właśnie to jest problem. Jeżeli... A zresztą zagrajmy na normalu, bo chciałem... Zastanawiałem się, czy na hardzie nie będzie ze zmiany systemu, na przykład nie będę miał maszynówki może będę miał, nie wiem, zaraz zobaczymy. Chociaż z chęcią oczywiście znowu będę chciał maszynówkę, a znowu jest maszynówka! Yeah, baby, gincie w nogi dostańcie.
Jezu. Nie wiem, czy teraz to jest tak ustawione już, że... Czy serio przeszło to przez skrzynkę? O, dobra, dzięki za info.
What do we have here?
Przynajmniej już wiem, że mogę przynajmniej przez skrzynki, bo dawno, to znaczy niedawno, tylko że... Ej, no właśnie, znowu zaczynam się zawieszać. O Jezu, jak w filmie, że te... Strzela się tu i tutaj dopiero dostaje.
I'll take that.
O Jezu, same heady prawie. <laughs> Boże, taka masakra. I znowu. O, jest Rager. A, Rager. No właśnie. <laughs> Jak się zbugował. Giń. Dobra, widać, że się dosłownie zbugował. To znaczy nie wiem, czy się zbugował, czy zlagował. Nie wiem, już sam z określeniami już się mylę. O Boże. Może dlatego, że jeszcze za wcześnie wstałem.
Want some?
No jeszcze pewnie się nie obudziłem, może dlatego. Dobra, troszeczkę tu powybijam z tej strony. A tak przyjemnie.
What do we have here?
Teraz spróbujemy tak. Tak.
Enter the world of pain.
Dalej, dalej, dalej. No i to było łatwe. Spadły mi akurat FPS-y, nie wiem, czy też wy to możecie zauważyć. Nie wiem właśnie z jakiego to jest powodu. Oczywiście mam nadzieję, że jeżeli słyszycie jakieś powiadomienia czy co, to ja niestety nic z tym nie zrobię, ponieważ to jest niestety wina G. Oczywiście mogłem tam poustawiać, żeby te powiadomienia mi się tam dźwięki nie pojawiały czy coś. Może się nad tym zastanowię później. Jeszcze jedną misję, żeby mieć to chociaż, żeby te... O właśnie, czy co ja to już grałem? Nie, to już grałem, więc zagrajmy chociaż w to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało tym razem. Nie wiem dlaczego właśnie. O, tym razem tylko w innym miejscu. Dobra, pokaż mi się ten. O Jezu, serio musiały spaść mi te? O, dobra. Oczywiście znalazłem sobie miejsce, żeby... Znalazłem sposób prawie jak miał Dustin, jeżeli chcecie wiedzieć. Szuka takiego miejsca, gdzie... Właśnie, chociaż nie do końca. Kurwa. Dobra, szukamy, szukamy.
Dobrym idę kierunku? Dobrym. Troszeczkę gdzieś tutaj. Nie, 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 nie. O Jezu, gdyby nie te, troszeczkę gdzieś tu. Holy fuck. Muszę spierdzielać stąd. Muszę szybko się spierdzielać stąd. Nie chcę najebanego... No właśnie, już zaraża mnie. D. W sumie mógłbym z noża, żeby przyspieszyć to, ale... Dobra. Karabinek idzie w ruch. Czekajcie, to było... Co ja zrobiłem? <laughs> God damn it. Nie, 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 to nie jest teraz dobra wiadomość. No nie, jeszcze taki spadek klatek, to już jest dosłownie masakra.
I'll take that.
Dobra, idzie w ruch shotgun, o Jezu, dobra, czekajcie, muszę troszeczkę pójść w inne miejsce, ponieważ trochę mi to jednak przeszkadza. Mogę obejść? Nie mogę. Z chęcią bym przeszedł na drugą stronę, ale niestety nie wiem, dlaczego mi spadają klatki, niestety. Sam się właśnie nad tym zastanawiam. Gdzieś to... To co, mam w to walić? Nie. Czekajcie, gdzie to może być? Serio? Aż tu? Boże, czyli muszę... Kurwa, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. O fuck! Dobra, zaraz się będę musiał podleczyć, więc... Nie, nie ten przycisk! Zapomniałem, że to jest na jedynce. Szkoda, że nie jest w kolejności takich, jak właśnie jest pokazane. Co teraz? O Jezus. Gdzie ja dostałem? Nie wiem. O, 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 o. I teraz... Chodź tu. Wow, jak ładnie ich powybijałem. Bardzo fajnie. A, dostałem. Dobra, na luzie, co to jest? Po co ja mam tak stać, skoro mam teraz tyle umiejętności?
I'll take that.
A właśnie, zauważyłem jeszcze taką jedną rzecz, że podobno... O, dobra. Powiem wam tak, że słyszałem, że... Może to w arenie kiedyś wam pokażę. O! Ale nie wiedziałem, że jest tutaj możliwość wejścia. Dobra, czekajcie, gdzie mam iść? O, właśnie tu. Dobra, strzelamy z karabinka. Czyżby to koniec? Koniec, bardzo dobrze. Nie, nie o to chodzi, że po prostu już mnie trochę to wnerwiało.
Jestem czego i tak niewybudzony, więc niestety taka, nie chcę powiedzieć finezyjność, tylko troszeczkę innym słowa znaczeniu. A, dobra, 16 level, mam trochę hajsiwa, więc co by tu zrobić? No oczywiście. O Jezu, to do 24 godziny. No dobra, niech będzie. Przynajmniej na następnym odcinku będziemy mieli już chyba, mam nadzieję, że będziemy mieli wtedy z ulepszoną technologią. A jest dopiero godzina 11:10. Dobra. Oczywiście mam nadzieję, że jeżeli z moim głosem czy coś jest coś nie tak, to oczywiście poprawię przy oczywiście sprawdzeniu. Spróbuję oczywiście tam coś poustawiać, jakby w razie czego, czy coś tam nie szumi, czy może nie przesadziłem z moim głosem, czy coś. Dobra, wiecie co, może zagramy jeszcze jedną rzecz. Na pewno nie zagramy w misję główną. Chcę troszeczkę takiego lightowego grania, więc no w sumie no, zagramy w arenę. Tak, wiem, że nie, dzisiaj nie będzie takiego odcinka, gdzie będzie jakaś misja główna, żeby chociaż coś się działo. Chcę zagrać trochę pobocznych misji, troszeczkę się wkomponować, to znaczy w sensie troszeczkę się rozgrzania po dawnym już nie nagrywaniu i w ogóle, więc myślę, że to jest raczej dobra opcja. Tak mi się wydaje. To oczywiście podstawowe rzeczy, chociaż podobno nie opłaca się czegoś takiego robić podobno. Ale... O, ho, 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 takie rzeczy tylko u mnie. Ja zaraz zobaczę, czekajcie, zaraz zrobimy to. Ja dostaję za to, dostaję za to, czyli jednak. Dobra, czyli jednak to się opłaca. <clears throat> Okej. Czyli warto robić jednak te rzeczy. Chodź do katapulty, chodź tutaj. O, jest. Tak, bardzo. Chodź tu, chodź tu, będziecie następni. <laughs> Pięknie. Dobra, trzeba troszeczkę wybijać. Kurde. Nie tego chciałem. Lepiej zawsze trafiać w głowę szybciej. Mamy Lucky Boxa, ale czy się opłaca? Nie wiem, jak to jest na długi czas.
Sam się właśnie nad tym zastanawiam. Oczywiście zrobimy tutaj też. O, ja zrobiłem. O, damage! O, lolololololo. Właśnie dowiedziałem się też również o kolejnej rzeczy, czyli Lucky Booksy to są takie skille. Dlaczego się teraz z tym zorientowałem? No cóż, tak to jest niestety u mnie. Jeszcze spróbujemy go wybić. Lucky Booksy dają różne umiejętności i dlatego czasami się opłaca. Na przykład tam był chyba jeden score, który na przykład dzięki temu zdobywasz więcej punktów. To, co mieliśmy ostatnio, po prostu chyba to jest zwiększenie damage'a w nożu. Nie tylko, ogólnie w broń. O, dobra, polecisz. <laughs> Czasami nie lepiej nie bić. Nie wiem, do której fali wytrzymam z nożem. Postaram się jak najdłużej. Wolę oszczędzić sobie jeszcze amunicję. Fajnie jest tak chodzić dookoła, przynajmniej ten, o właśnie, następny. Dobra, to jest dopiero rzecz. O, tutaj jest dopiero gromadka. O, na dwa hity, bardzo miło. Nawet nie wiedziałem, że jest taki obszarowy. Zobaczymy, czy mi się uda pobić rekord, chociaż wątpię. Trzeba troszeczkę te katapulty przeszykować. Oczywiście na wszelki wypadek, jeżeli będą bossy, to oczywiście będę uważał. W sensie takim... O, właśnie mieliśmy zombiaka, który wyleciał za mną. O Boże. Miałem dokończyć zdanie. Jeżeli będzie boss, to oczywiście zamierzam zmienić nóż na broń, ponieważ nie chcę ryzykować. No, podobno Lucky Books pomaga, no przynajmniej, no słyszałem, ale... No nie chcę za bardzo ryzykować. Wolę na pewniaka. Czasami jeszcze rozbawiają te zombiaki, które biegną w prędkości, kurde, chcą do mnie dopaść w ogóle. No nie wiedziałem, że... Ale sięgaj. To jest zabezpieczone, dobra, to idziemy na drugą stronę. Czasami też nawet z bronią wkurzają, ponieważ mogą też troszeczkę z dystansu próbować się zaatakować. Ja właśnie miałem... A, dostałem! A, to nie było miłe.
Arena niestety też ma taką tendencję, że niestety ma ograniczone rzeczy, czyli ammo, te skrzyneczki, apteczka. No niestety to jest troszeczkę lipa. No taka niestety sytuacja. Trzeba to powiedzieć. Dobra, trzecia fala zaliczona, ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze mamy tyle jeszcze fal. Zobaczymy, na jak długo jeszcze wytrzymam. No na razie, jak widzicie, na 3 hity próbuję. Nawet Lucky Boxy, czyli długo jednak, czyli mogą spokojnie stać. No, na razie jest lightowo, nie mam takich wymagań.
Nice.
Mogę coś tam opowiedzieć, ale niestety już nie mam jakiejś weny. Chodź, chodź, chodź. A, dobra, wiedziałem, zrobiłem błąd. O, trzeba teraz ich trochę powybija, zobaczcie, aż chyba 4 razy. Dobra. Jezu, katapulty są takie przydatne. Czasami tylko po prostu wystarczy doprowadzić ich do tej katapulty, tak mniej więcej idealny drodze i już dziękuję bardzo. No i tyle. Dobra, zdążyłem. Ja niestety mam czasami taką... Nie wiem, czy to jest taki tik, że jeżeli zombiak się zbliża już coraz bliżej, to się po prostu cofam dla bezpieczeństwa. Pytanie, czy to byłoby w realnym świecie też? Też tak mi się wydaje. Jak widzicie, ciągle z noża walę. Już nie wiem, która to jest fala i ja dalej żyję. Pomimo tego, że już troszeczkę po mnie obijali, już mam 44 hapsa. Oczywiście będę pamiętał o apteczce, uważam oczywiście na... O, jest kamikadze. Fajnie. Jeszcze zabezpieczę. O, właśnie, jest kamikadze. Czy karabinek mi się przyda? Tak jest. No nie, no dobra, chociaż karabin... Chociaż haps się jednak przydał. Nie, chciałem grenade'a rzucić. O Jezu, jak zwaliłem. Dobra. Zrobimy... A, dobra. Ja muszę uważać. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, właśnie o to chodzi. Fuck. Dobra, zaczyna się troszeczkę ciężej. Chodź tu, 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 tu. Zafiksuję się. O, właśnie. O Jezu, jeszcze nawet... A! Jeszcze zombiaczek. No nie, serio, dlaczego akurat lagi w ten sposób, tak?
Tak. Dobra. Chodź tu, zombiaczku, tutaj. No chodź, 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 chodź. Albo wy dwoje, chodź. Ty możesz, ty się wyrobisz? Nie, nie za bardzo. No to chodź do drugiego, albo chociaż nie, bo nie zdążę. Dobra. Dlaczego? Dobra. Trzeba na jakiś ostrą Triple kill! Tak jest. Dobra, czyli jednak troszeczkę trzeba uważać. Ja mam za plecy. Nie wiem, czy zdążę? Nie. Zdążę. Leć. Yeah. I znowu. A! Jeszcze raz. No, sobie katapulta. Jeszcze raz. <laughs> O nie, tylko nie Ranger. O, już nawet go widzę. Wolę go jeszcze zabezpieczyć. Dobra. No, Ranger to nie jest taka jeszcze... Ła, plecy. Nie wiem, czy wyrobię, ale... No właśnie. O, zapomniałem o haksie. O Jezu, jak zlamiłem. Ech. Boże, znowu zapominam ciągle, żeby te... Nie. Wiem. Chociaż nie chcę zrobić odnowienie życia, więc na pewno już tutaj skończymy. Dobra, ludziska, tak jak mówiłem, no jeszcze jestem troszeczkę i tak, niestety troszeczkę jeszcze nie taki rozkręcony, troszeczkę taki rozgrzany, czy coś. Na pewno spróbuję jeszcze się wykurować tak na szybko, czy coś. No niestety troszeczkę <clears throat> nie wyszło tak, jak chciałem. Nagrałem trochę lightowo i w ogóle, więc dzisiaj jest tak wyjątkowo. Także jeżeli wam się <laughs> filmik spodobał, to oczywiście łapkę w górę, no i co? Do usłyszenia w następnym odcinku. Najprawdopodobniej kolejnego Dead Triggera albo najbliższego Battlefielda 3. Także dzięki wielkie, na razie.